Jak w jeden dzień. Rozpalam ognisko na maksa, ratuję wszystkie dzieci i buduję łóżka. Na cheatach. Ustaw sobie wszystko tak jak ja. Najpierw w mine, aura i rąbanie drewna. Szybkie otwieranie skrzynek. Teraz auto. Automatyczne ognisko. W Local Player zwiększamy walk speed i zaznaczamy speed oraz infinite jump. Teraz biegniemy po mapie, żeby zrenderować i zrobić ognisko. Po chwili mamy maksymalny poziom ogniska. Od razu potem ratujemy dzieci. Pakujemy dzieci do worka. Przy okazji otwieramy skrzynki. Zabieramy wszystkie dzieci do naszego obozu. Daj suba, lajka i zostaw komentarz. W przypiętym komentarzu znajdziesz link do skryptu. Kiedy porwaliś, yy, to znaczy uratowaliśmy wszystkie dzieci, wracamy do obozu. Wchodzimy w skrypt, potem auto i klikamy. Drewno i metal. Same się zbierają. Budujemy łóżka. Daj suba, lajka i zostaw komentarz. W przypiętym komentarzu znajdziesz link do skryptu. I mamy to pierwszy dzień. Wszystkie dzieci, ognisko i łóżka. Otworzymy sobie skrzynki jednym kliknięciem. Czekamy chwilę, a potem spawnujemy itemy. Teraz wchodzimy w tą zakładkę i robimy tak jak ja. Daj suba, lajka i zostaw komentarz. W przypiętym komentarzu znajdziesz link do skryptu. I przynosimy wszystkie potrzebne itemy. Paliwo! Jedzenie! Bandaże i medkity! Bronie i inne fajne gówna. Piła lub mocna siekiera bardzo się przyda do ścinania drewna. Zbieramy itemy i potem idziemy ścinać drewienko. Latamy tak i ścinamy najlepiej w biomie zimowym, jest tam dużo drzew i twierdza z gemami i naszyjnikami kultystów.
Zbieramy ile się da i robimy twierdzę. Szybko bierzemy lot i lecimy budować dobrą bazę. Daj suba, lajka i zostaw komentarz. W przypiętym komentarzu znajdziesz link do skryptu. Wchodzimy w auto i przynosimy drewno i metal do ławki. Robimy ławkę na najlepszy poziom i kupujemy drewniane ściany. Znowu auto zjeżdżamy na sam dół i ustawiamy tak jak ja. I klikamy Auto Plant Log Walls. Baza sama się buduje. Robimy wejście i rozstawiamy pułapki na obesranych kultystów. Budujemy farmy. I znowu lecimy zbierać drewno. Okej, wystarczy, wracamy i kończymy bazę. Potrójny mur z drewna, na zewnątrz bariera z drzew i uzbrojone wejście. Baza jest bezpieczna i ma zapas zasobów na rekordowe ilości nocy, a to wszystko w niecałe dziesięć minut z najlepszym skryptem. Kultyści płaczą, jak to widzą.